Siema, z tej strony Judyta i to jest dziewięćdziesiąty czwarty dzień wyzwania pod tytułem Zacznij tam, gdzie jesteś sto dni z czułą dyscypliną. Um, to jest wyzwanie, w którym ja przez sto dni, czyli jeszcze sześć, um, wrzucam codziennie filmik na YouTube'a, żeby się oduczyć perfekcjonizmu. Um, w skrócie. Zostało, pozostał mi jeszcze tydzień. Jestem właśnie w Anglii mm, i opiekuję się e, mm, starszą osobą. No i dzisiaj jest dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czyli taka jakby angielska wigilia, bo w Anglii się to obchodzi dzień później niż u nas. I znowu śmieszna historia. Znaczy śmieszna historia jest taka, że kojarzycie tą scenę z Titanica, mojego ulubionego filmu, w której Jack, czyli główny bohater, jest zaproszony, mm, czy je tam e, kolację mm, przy stole na głównym pokładzie mm, wśród wielu ludzi i dostaje, e, zostaje zaserwowane jedzenie i on po prostu jest taki, patrzy na te wszystkie łyżki i na te wszystkie widelce i na te wszystkie noże i takie ma takie e, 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 I don't know, <laughs> I don't know what to do. No to ja trochę dzisiaj tak miałam, bo ja nie przygotowywałam stołu, bo ktoś inny kto przygotował stół. I w pewnym momencie tak mi się chciało śmiać, bo się czułam jak Jack w Titanicu, bez kitu. Siedziałam po prostu. Wiecie, ten stół jakoś tak <clears throat> w ogóle. Um, jestem akurat w takiej rodzinie, która jest taka... Um, kurde, po angielsku to słowo by było posh, ale e, po polsku to w sumie nie wiem, jakby to przetłumaczyć. Um, mm, w każdym razie chodzi o to, że y, oni bardzo przywiązują wagę do takich szczegółów, do których ja, broń Boże, nie przywiązuję. Po prostu to są ostatnie, ostatnia rzecz w ogóle, jakie, nie wiem, łyżki, widelce w ogóle.
Szkoda życia na takie rzeczy. Dla mnie. Mm, no ale dla nich nie. I to jest bardzo ważne, <laughs> jak to jest zaserwowane, w czym. Wiecie, to dosłownie musi być na centymetry. Um, no nie, jakby nie, nie mój styl. No i jemy ten obiad, tą wigilię, czy nie wiem, jak to nazwać. Um, bez kitu ja mam przy sobie tyle widelcy i tyle noży, że po prostu w pewnym momencie miałam takie, oh my god, kto, którego teraz użyć? Ale popatrzyłam innych i użyłam tego, co inni. Taki jest trik. Jak nie wiesz, których sztućce użyć, to poczekaj, aż inni zaczną i <laughs> użyj tych samych. Więc, um, więc to jest pierwsza obserwacja. Um, włącznie z tym, że wiecie, takie, taka, taka prosta rzecz, jak gaszenie świeczek. Tutaj się nie gasi świeczek dmuchając. Tutaj się gasi świeczki specjalnym zgaszaczem do świeczek. <laughs> Nawet, ja nawet nie wiem, jak takie coś się nazywa. Ja nawet, ja nawet nie wiem, jaką to ma nazwę. W każdym razie służy to do gaszenia świeczek. No musi być... Mm, nie no, zgaszacz świeczek to na pewno się tak nie nazywa, ale ja nawet nie wiem, jak to się nazywa. <clears throat> Chłopka po prostu, ja pierdzielę, nie mogę. Szlachcianka. Szlachcianka. Nie wie, jak się, nie wie, jak się to nazywa do <laughs> gaszenia świeczek. Więc i w ogóle, wiecie, jakby jest specjalny sposób, żeby zgasić te świeczki, nie? Jest taki, jest taki, jakby to nazwać, na takim długim patyku jest taki jakby odwrócony kieliszek mosiężny, taki, taki stożek i, um, i trzeba przygasić tą świeczkę, nie dotykając jakby, wiecie, tego, um, jak to się nazywa? Nie, ja nie pamiętam, jak się mówi po polsku. Nie wiem, jak się to nazywa, ale taki sznureczek, nie? I można dotknąć, tylko w ogóle, wiecie, to ma jakiś sposób, jest, jest sposób w ogóle, jak to robić, nie? I to w ogóle jeszcze jest sztuka podobno, jak to się robi tak, żeby ją zgasić, żeby nie dotykać, ale nie, nie ulatniał się ten dym. <sighs> Albo e, po obiedzie było przemówienie króla, bo królowa umarła, więc, um, więc teraz jest przemówienie króla. I wiecie, wszyscy po prostu słuchają tego przemówienia. I to jest w ogóle jakieś wydarzenie wielkie i mężczyźni wstają i oglądają to przemówienie. I w ogóle jest cisza wtedy i to jest jakaś taka doniosła chwila. Eee, a ja po prostu siedzę przy tym stoliku i sobie myślę, oh my god, co ja w ogóle po prostu G. Z. Um, tak. Mam takie, naprawdę mam takie po prostu, nie wiem, jak to powiedzieć. To uczucie, które mi towarzyszy, jest tak bardzo mi, yy, nie wiem, jak to takie odległe i takie w ogóle niekomfortowe. To jest totalnie nie mój klimat. Totalnie... Pff, ja nie lubię takich sztywnych zasad, w ogóle nie rozumiem po co, po prostu nie, w ogóle, o nie. Albo, albo jeszcze ten, albo palenie tego kominka w domu, który jest fajny, ale jak sobie jeszcze pomyślę o tym, albo, albo to, to już w ogóle jest, po prostu przerasta mnie. Jak pod choinką są zapakowane prezenty dla koni. Dla koni, które, yy, które jedna z tych osób posiada. Jakby ma tam kilka koni i, i zrobiła prezenty pod choinkę dla tych koni i je otwarta, otwarła i sobie wręczyła. Jakby dla mnie to jest trochę za dużo, no nie? Jakby ja naprawdę mam dużą pojemność na różne rzeczy, ale prezenty dla koni pod choinkę to jest dla mnie już trochę inny świat. <laughs> Nie do końca gdzieś mój i, nie, i jeszcze w, w ogóle wiecie, ja w takich momentach w ogóle mam gdzieś obrazy Afryki i To jest po prostu trudne dla mnie. Mm. A bycie przy takich chwilach, mm, gdzie mm, spora część Afryki jest kolonizowana, była, <laughs> ale jakby Anglia do dzisiaj jeszcze jakby z tego korzyści e, czerpie. I wiecie, <clears throat> o, jak sobie przypomnę, jakby te dzieciaki, które są tam mega szczęśliwe, ale mm, mają dosłownie jedną zabawkę. Um, albo grają piłką, która jest zrobiona z mm, szmatek <laughs> połączonych mm, w taką grubą, jakby długą linię, lin, linę i świetnie się bawią. Um, a jak jestem tutaj i jak pod choinką y, konie dostają prezenty, to po prostu mam takie o, coś poszło nie tak. Coś po prostu poszło nie tak. Szczególnie, że wiem, że o, jakby bogactwo tego kraju jest właśnie y, w dużej mierze opiera się na bogactwie, które pochodzi mm, z tych krajów, które były kolonizowane. Czasami po prostu wolałabym chyba nie wiedzieć tego wszystkiego, co wiem i nie, nie rozumieć tego tak jak, tak jak to rozumiem. Um. Anyway. Mm. No, jakby to powiedzieć, nie mój, nie, nie, nie mój styl. Ja chyba jednak wolę ognisko w lesie i siedzieć przy ognisku w lesie niż e, Niż w domu. Chociaż lubię kominek. Okej, nie spodziewałam się tego, że to tak wyjdzie, ale, ale tak wyszło. W każdym razie chyba nie mam nic więcej do powiedzenia, bo i tak jestem zdziwiona, że jestem zdziwiona tym, co się właśnie przed chwilą wydarzyło. Mm. Okej, no to see you tomorrow. Pa, pa.